Skutki uboczne znieczuleń to najczęściej przedłużające się znieczulenia. Jak już wcześniej mówiłam, one są często powikłaniem po znieczuleniu przewodowym, czyli znieczuleniu dosyć inwazyjnym, dlatego że znieczula się cały pień nerwu. Co należy zrobić i kiedy się niepokoić? Niepokoić się należy wtedy, gdzie na przykład wieczorem mieliśmy usuwanego zęba w bocznym odcinku żuchwy, następnego dnia rano wstajemy i dalej mamy znieczulone połowę języka i te zęby. No, należy się natychmiast skontaktować z lekarzem. Często jest takie przedłużające się znieczulenie, nie jest niczym strasznym, po prostu nerw dłużej dochodzi do siebie i to jest osobniczo zmienne, ale niestety zdarzają się przypadki i to nie jest winą lekarza stomatologa, gdzie dojdzie do uszkodzenia tego nerwu i wtedy ten okres zejścia tego znieczulenia może trwać nawet dłużej. Wspomagamy to laseroterapią wykonywaną w gabinecie. Należy stosować wówczas ciepłe okłady, które jak gdyby pobudzają ten nerw do powrotu do stanu wyjściowego sprzed znieczulenia, ale również stosuje się farmakoterapię, czyli jest to kilka preparatów i witaminy, i specjalistyczne, które stosuje się przy neuropatiach i lekarz, one są na receptę, więc musimy to pacjentowi przepisać. W skrajnych przypadkach nawet stosuje się zastrzyki. Na szczęście nie są to powikłania jakieś bardzo częste.